Moje precelki, a dzisiaj skomentujemy sobie piosenkę Pomidora.
Więc dziś... Czas pomidory! Myślicie, że
Miałam taką nadzieję.
wracam z ogromną siłą!
A jest ogromnymi pociskami.
Jestem pomidor, tak mi mówią. Wybijasz się na mnie jak jakiś dureń. Sam kontentu tworzyć nie umiem.
Ale że ty w tej piosence mówisz o sobie, tak? Rozumiem?
Jedyne co to gębą. Tracę widzę jeszcze piękności, pobożności. Piszę pomidor, wygrywa to się bez litości. Jestem dorosła, a każdy już to
Jakże po twoim ibi- ambitnym akcencie to widzieć, że jesteś bardzo dorosła.
Ty klepiesz gębą tak jak stary pies. Jestem pomidor, tak mi mówią. Wybijasz się na mnie jak jakiś dur.
Popatrz w lustro, to tam go zobaczysz.
Sam kontentu tworzyć nie umiesz. Jedyne co to gębą pluję.
Na ciebie rozumiem. No też mi się tak wydaje.
No to ja pomidor jestem największą diwą. Wróciłam z ogromną siłą, nigdy mnie nie zgasicie
Diwą to ty jesteś chyba w snach. Hmm.
i zazdrościcie. Beze mnie robiąc community to same kicie. Bo ja lepsza od szeryfa czy Woli, bo umiem mówić powoli.
Jakby ja nie wiem, co ty masz do Woli. To jest normalna dziewczyna, która nagrywa Roblox Community. Co ty do niej masz? A to na tyle moje precelki. Yy, tak. To na tyle, więc bye moje.